Gdybym na przykład chciał zacząć hodować takie piękne oto krowy. O, panie dzieju!
Zadanie będzie polegało na tym, żebyś...
Czy to jest moment, że wpuścisz mnie tam za fajerę i będę sobie mógł trochę popracować?
Ale... Ależ oczywiście, że tak. Kreska na szybie.
Powiedz mi, co tu, co tu narobiłeś?
To ja to robiłem jedną ręką. Ja nie wiem, no śniadanie jadłeś dzisiaj? Pół kosiarki nie kosi. Zrobisz to lepiej ode mnie.
Nie, nie sądzę. <laughs>
No widzisz.
To było banalne.
Proszę. Brawo ty.
<laughs>
Idziemy dalej zbierać. Zobacz.
Mhm.
Teoretyczna długość cięcia trzydzieści sześć milimetrów.
Ona oznacza, że on się kręci w tym kierunku, tak?
Tak, czyli on się kręci de facto.
A jak ja włożyłem? Dlaczego wysypujesz mi na pole ziemię? Deal. No.
Ale znowu wykorzystujemy panel sterowania.
I motylek się pojawił. Bardzo ładnie.